Dzień dobry. Ja dzisiaj swój dzień zaczynam od kawy w świątecznym kubku, żeby nie było, że jestem takim totalnym Grinchem, to mam świąteczny kubek. I w ogóle powiem Wam, że jak znajdę w tym roku coś z Grinchem, to chyba kupię. Serio. Chociaż na razie nic nie widziałam takiego, ale pewnie będziemy w sklepie gdzieś jutro albo pojutrze. Jak znajdę coś z Grinchem, nie wiem, bombki na choinkę, cokolwiek, to się u nas w tym roku na święta chyba pojawią. I w ogóle powiem Wam jeszcze, że mówiłam Wam wczoraj, że będzie chyba padał śnieg, że się pogoda będzie zmieniała. Śniegu nie widzę, ale pogoda się zmieniła, zrobiło się strasznie zimno. Ja dzisiaj też późno wstałam, bo w nocy jak położyłam się spać, to tutaj wszystko mnie bolało, normalnie cała głowa z tej strony mnie bolała. Nie mogłam spać. Teraz rano jak się obudziłam, to też tak mnie głowa bolała, że stwierdziłam, że muszę zacząć dzień od kawy. Może mi trochę pomoże, może nie będę musiała żadnej tabletki brać. Zazwyczaj pomaga, ale zobaczymy, <laughs> jak to będzie. I znalazłam jeszcze dzisiaj kalendarze adwentowe, które szukałam i szukałam i szukałam. Widzicie, jak się szuka, to się nie znajdzie. A jak przestaniecie szukać i po prostu tak o nagle wejdziecie gdzieś na stronę, się okazuje, o, jest! No i teraz, ponieważ już jest po czasie, kiedy wszyscy szukają, kalendarze adwentowe są za pół ceny, więc pojawią się u nas dwa kalendarze. Łukasz dostanie swój kalendarz i ja dostanę też swój kalendarz w końcu. Co prawda one przyjdą dopiero 11 grudnia, bo na stronie było napisane, że dostawa, bo to jest tylko dostawa online. W ogóle myślałam, że będę mogła pójść do sklepu i sobie odebrać. I trochę mnie zdziwiło to, że nie mogę iść sobie odebrać. Ale no, takie mają widocznie przepisy. Jest tylko dostawa do domu, więc przywiozą nam 11 grudnia nasze kalendarze. I to są kalendarze z Bootsa. To znaczy, to będą kalendarze z Bootsa, bo jeszcze ich nie kupiłam, ale to będą kalendarze z Bootsa, bo jeszcze się nie zdecydowałam do końca na mój. Zastanawiałam się nad kalendarzem z Ted Baker, ale z tego, co zerknęłam do tyłu, to tam było dużo jakichś róży, jakichś bronzerów, a ja tego nie wykorzystam, więc wolałabym coś, co wykorzystam. Czyli kalendarz, w którym będą na przykład jakieś pomadki do ust, jakieś tusze do rzęs, jakieś cienie nawet. Prędzej wykorzystam to niż właśnie te bronzery i te róże, dlatego że ja raczej ich w ogóle nie używam. Chciałam właśnie złożyć zamówienie na ten kalendarz adwentowy, ale chciałam jeszcze przejrzeć sklep, co tam jeszcze mogę znaleźć i się okazało, że to, co mi wyświetlało cały czas jako kalendarz adwentowy z tymi bronzerami, to nie było w ogóle to, to był po prostu jakiś zestaw, gdzie faktycznie tam było dużo bronzerów i dużo różnych rzeczy. Tam chyba było 10 albo 12 produktów w środku i to nie był ten kalendarz. A kalendarz teraz znalazłam, był <laughs> i już nie jest dostępny, także i tak go nie będę mogła zamówić, także wezmę ten, który chyba widziałam na początku. A z tego Ted Bakera, ponieważ nigdy nic nie próbowałam, a muszę zapłacić za przesyłkę, więc zamiast płacić za przesyłkę wolę po prostu dokupić coś.
Więc po prostu pewnie dokupię coś z tego Ted Bakera na spróbowanie. Powiem wam, że dzisiaj mamy taki dzień, że nie dość, że nam dzisiaj nic się nie chce, bo pogoda <laughs> się zrobiła taka, jaka się zrobiła, to jeszcze nam się zepsuła kuchenka. No i nie wiemy, czy się dają naprawić, czy nie. <clears throat> Później Łukasz będzie tam zerkał do niej, co się da z nią zrobić. Chcieliśmy też podjechać do polskiego sklepu po jakieś jedzenie. Chcieliśmy sobie zrobić jakiś polski obiad, no ale jak tam kuchenka nie działa, to sobie nie zrobimy polskiego obiadu. Ja jeszcze za chwilę spróbuję się zabrać za montowanie kolejnego filmu na jutro, prezentownika. Trochę nagrywałam wczoraj w ciężkich warunkach, <laughs> bo cały czas były hałasy na dole i nie mogłam się też trochę skupić na tym, co mówię, więc nie jestem pewna, jak mi to wyszło, ale mam nadzieję, że nie będę musiała nic drugi raz nagrywać. Co ty tam widzisz? Co zobaczyłeś? On, słuchajcie, bardzo lubi, jak ja na przykład coś oglądam na telefonie czasami, jakieś filmiki albo coś takiego, to on siedzi u mnie na kolanach albo leży ze mną i cały czas ogląda wszystko z telefonu. Wszystko. I nie jest tak bardzo zainteresowany na przykład telewizorem, chociaż też czasami coś tam ogląda, ale na telefonie ogląda wszystko. Wczoraj też pokazywałam Wam herbaty i mówiłam Wam już, że te dwie piłam i te były bardzo dobre. Wczoraj robiłam sobie tą, kocie, <laughs> czego tu chcesz? Wczoraj robiłam sobie tą herbatę, tą Lemon Infusion i powiem Wam, że z nazwą ta herbata nie miała absolutnie nic wspólnego, bo jest całkowicie cynamonowa. Więc dzisiaj sobie zrobię chyba ten Green Tea Balance. O. Jak prosisz ładnie? No tylko o co mnie prosisz? O herbatkę? <laughs> Co chcesz, Kiciuś? Herbatkę? Zerknęłam sobie teraz na skład tej herbaty, tej Green Tea Balance i powiem Wam, że ona też może być mocno cynamonowa, bo na pierwszym miejscu jest zielona herbata, a na drugim miejscu od razu jest cynamon. Potem jeszcze jest jakiś naturalny aromat cynamonu i dalej jest coś, czego w ogóle nie znam, jakiś rose hips? <laughs> Nie wiem, co to jest takiego. Wiem, że to jest jakieś organiczne oczywiście. Później jakieś jagody, rumianek, no tyle, tyle. A nie, tu na końcu jeszcze jest, jak to się nazywa? <laughs> Teraz mi powiedzcie, jak to się po polsku nazywa. Elderberry. Zapomniałam, jak to jest po polsku. Zapomniałam sobie, co to jest ten <laughs> elderberry. To jest bez, to jest bez. Zapomniałam po prostu tej nazwy, ale wiecie co, jak to jest śmiesznie, jak wiecie coś, znacie nazwę czegoś, tutaj używacie na przykład angielskiej nazwy na coś i wiecie dokładnie, jak to wygląda nawet w Polsce, po polsku. Wiecie, myślicie o tej roślinie i nie możecie sobie przypomnieć tej polskiej nazwy rośliny, tylko dlatego, że zazwyczaj po prostu używacie tej angielskiej.
Łukasz tam próbuje walczyć z kuchenką, <laughs> żeby nie trzeba było nowej kupować, może coś mu się uda. A ja idę spróbować wyciągnąć choinkę z szafy i już sobie ją dzisiaj weźmiemy i rozstawimy, tak myślę. Ewentualnie jutro? Nie, ale myślę, że dzisiaj. Dzisiaj już chyba sobie ją rozstawimy i jeżeli znajdę bombki, no to sobie jeszcze dzisiaj ją ubierzemy wieczorem, żeby już mieć na Mikołajki. Słuchajcie, jak się psuje, to się <laughs> psuje. Wyciągałam z szafy choinkę i wyciągając z choinkę, wyciągnęłam ją już i odpadły mi drzwi od szafy. <laughs> To znaczy nie odpadły mi całkiem, bo góra się jeszcze trzyma, ale na dole się było już chyba przerdzewiałe, ten zawias był przerdzewiały i po prostu odpadło to całkiem. O, zobaczcie, tutaj się normalnie trzyma u góry, a tutaj u dołu, proszę, już latają sobie drzwi. My nie zamykamy zazwyczaj drzwi od szafy, dlatego że jest bardzo duża wilgoć i przez to bardzo często, jeżeli szafa jest szczelnie zamknięta, to później te wszystkie rzeczy nam taką wilgocią nasiąkają i czuć je taką pleśnią i taką stęchlizną. Naprawdę nieprzyjemnie pachną, dlatego cały czas ta szafa się jakby wietrzy, no ale mimo wszystko to te drzwi by się przydały jednak, żeby były sprawne. To jest właśnie nasza choinka, którą w zeszłym roku kupiliśmy w Lidlu. Później ją Wam pokażę, jak już będziemy ją rozkładać, albo już jak będzie rozłożona. A teraz idziemy do Lidla, bo Łukaszowi udało się naprawić tą kuchenkę, także idziemy kupić coś na kolację, <laughs> żeby można było coś ugotować na kolację. Nie zdążymy do polskiego sklepu, więc dzisiaj nie będzie polskiego obiadu, ale będzie coś innego. Zobaczcie, co znalazłam w Lidlu. To są płyty winylowe. Jest tu ich kilka rodzajów przynajmniej. Wiedziałam, że tutaj jest gdzieś... Tu jest Rod Stewart. Tutaj dalej jest gdzieś Bon Jovi. O właśnie. O, proszę. Guns N' Roses. I pewnie jeszcze kilka innych propozycji. Takie rzeczy nakupiliśmy w Lidlu. Na kolację będzie polędwiczka z sałatą i z ryżem. A to chyba ma iść do nalewki jakiejś zdrowotnej. Tutaj jest szczypiorek, jeszcze jest śmietana do sałaty. I tutaj jest dużo papryki chili, które też mają iść do nalewki. Do nalewki jeszcze mamy żurawinę, pigwę i wiśnie. I jeszcze kupiliśmy sobie taki krem banoffee. Nalewka będzie wyglądała bardzo świątecznie. Jeszcze brakuje tylko pigwy, ale nie mamy innej, nie mamy słoika, żeby to zrobić jakiegoś dużego i szklanego, więc musi być w plastikowej butelce.
I tak wygląda nasza choinka, już ubrana. A tutaj nad kominkiem wiszą nam skarpety. <laughs> Tak, żeby tylko coś było, bo mi się podobało. W zeszłym roku już też wisiały i fajnie to wyglądało, więc w tym roku też wiszą. I w tym roku jeszcze zostawiłam też nasze zdjęcia. I zostawiłam sobie jeszcze dwa łańcuchy tutaj, to pójdzie na schody. Zapomniałam Wam powiedzieć, że w Lidlu jeszcze dokupiliśmy takie sticksy, takie patyczki <laughs> na choinkę. I to są patyczki zapachowe. One kosztowały chyba około 4 euro. Ogólnie wybór był taki, że były chyba 4 zapachy. To była pomarańcza z goździkami, zapachu choinki z czymś. Wydaje mi się, że to jest taki pomieszany zapach choinka z żurawiną. Jeszcze jeden zapach chyba bardziej cynamonowy i ten właśnie taki typowy świerkowy zapach. Ja wybrałam taki typowo świerkowy zapach i jego sobie zaraz powieszę na choinkę, żeby już nam dawało taki aromat świeżej choinki, bo mamy niestety sztuczną. A zapachy pomarańczy będą w świecach oczywiście, bo pokazywałam Wam ostatnio na Instagramie olejek, który dostałam w Enchanted Boxie. Jeżeli nie widzieliście filmiku z Enchanted Boxem, to możecie tam zobaczyć. Tam mówiłam o olejku, który dostałam właśnie do świec. Jest przecudowny i przecudnie pachnie, tak mocno aromatycznie pachnie, że najchętniej wykropiłabym nim cały dom. Ale wykropię tylko świeczki i tak będzie bardzo mocno pachniało, także zapachy nam się pewnie ładnie też wtedy połączą. A wczoraj w Lidlu udało mi się jeszcze kupić coś takiego. To jest zapach. Ja tutaj nie wlałam całego zapachu do środka, wlałam może połowę, może nawet nie połowę. Kupiłam to z przeceny, dlatego że tutaj dwa rogi były uszkodzone, ale obcięłam te końcówki, które nieładnie wyglądały. I powiem Wam, że to tak mocno aromatycznie pachnie, że wylądowało to u Łukasza w studiu. I tak mocno aromatycznie pachnie, że ze studia na korytarzu nadal czuć ten zapach. I wlałam tylko połowę opakowania. Jakbym wlała całe, to mógłby, nie wiem, może cały dom by pachniał tym zapachem.
Bardzo męski i mało sympatyczny, to znaczy sympatyczny jest, ale jest taki bardzo mało świąteczny zapach, więc nie będę tego zapachu przenosić do salonu, tylko zostaje tutaj. Wolę, żeby on był tutaj, jednak bardziej pasuje do Łukasza niż do mnie, także zakup dla niego był idealny.
Próbowałam nagrywania w lustrze i powiem Wam, że mi się nie <laughs> podoba patrzenie na siebie gdzieś tam w lustrze i gadanie do siebie. Wtedy już wolę gadać do telefonu jak do lustra. Dobra, dzisiaj chyba już wszystko, więcej Wam już chyba nic nie pokażę. Mogłabym ewentualnie Wam pokazać jeszcze nasze jedzenie, ale pewnie znowu będzie bardzo późno, jak to zwykle u nas. I jak będę chciała zmontować ten film, to znowu pewnie będzie północ, kiedy zacznę, więc po prostu zacznę już teraz i widzimy się jutro.